Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy chałwowiec. Potrzebować będziemy dwa rodzaje biszkoptów. Formę 20 cm mam wyłożonym okrągłymi biszkoptami. Również będziemy potrzebować podłużne biszkopty. I 20 deko chałwy, 25 deko, w moim przypadku jest to ser krajanka. Wszystkie składniki przekładam do robota. Szklankę mleka, szklanka o pojemności 250, szklankę śmietanki 30% i tutaj mam pół szklanki cukru, 2 łyżki kawy. Kawę zalewam paroma, no tak łyżką wrzącej wody i mieszam. I doleję do sera i chałwy i utrę to na puszystą masę. A tutaj mam 4 łyżeczki żelatyny. Żelatynę zaleję paroma łyżkami wrzącej wody i pomieszam do całkowitego rozpuszczenia. Ja mam ser krajankę i uruchamiamy robot i ucieramy na puszystą masę. A żelatynę mieszam do całkowitego rozpuszczenia. Ser z chałwą już mam utarty ze śmietanką, cukrem i mlekiem. <clears throat> I teraz dolewam płynną żelatynę i mieszam. Troszeczkę musimy odczekać, aby masa stężała. I wyłożymy na przygotowane biszkopty. Masa chałwowa jest już tężejąca, więc wykładam ją na przygotowane biszkopty.
I układam na wierzch biszkopty. Dociskamy i smarujemy pozostałą masą. Wierzch posypię prażonym sezamem. I chałwowiec powędruje do lodówki na 2 godziny. Tutaj mam sezam, uprażyłam na suchej patelni i wierzch posypię sezamem. Wędruje do lodówki. I tak oto wygląda chałwowiec. Ukroimy kawałeczek. I tak oto wygląda chałwowiec. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto chałwowiec.